Modlitwa za papieża Franciszka. Modlitwa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze miłosierdzia, w Twoje ręce powierzamy dziś duszę Twojego wiernego sługi, papieża Franciszka. Przez całe życie starał się iść śladami Twojego Syna, kochając ubogich, szukając pokoju, niosąc nadzieję tam, gdzie panował lęk. Dobry pasterz daje życie swoje za owce, mówiłeś, Jezu, i właśnie taki był Twój sługa. Dziękujemy Ci, Panie, za jego pokorne serce, za jego uśmiech, za słowa, które podnosiły na duchu, za jego odważne świadectwo wiary w świecie pełnym zamętu. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele, idę przygotować wam miejsce, powiedziałeś, Jezu. Ufam więc, że Twoje ramiona otwarte były już dla Niego, że przyjąłeś Go do mieszkania pełnego światła i pokoju. Panie, spraw, aby jego dusza znalazła odpoczynek wieczny. Niech ogląda Twoje oblicze, niech raduje się w Twojej chwale. Dziś modlimy się także za Twój Kościół, za tych, którzy zostali, za nas. Ulecz serca przepełnione żalem, obdarz swój lud jednością, pokojem i odwagą, byśmy razem, jako Twoja owczarnia, potrafili iść naprzód. Duchu Święty, odnów oblicze ziemi, odnów serca pasterzy, odnów naszą miłość. Wzmocnij nas w wierze, w nadziei, w miłości, a Kościołowi daj nowego papieża, pokornego, mądrego, napełnionego Twoją mocą. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. Niech ta miłość umacnia nas w każdej chwili. Wieczny odpoczynek racz dać mu, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju. Amen.